Słuchajcie, byłem trochę sceptycznie nastawiony do tego typu rzeczy, jak ta oto platforma do ustawiania motocykla w garażu. Ale zakup drugiego potężnego motocykla, który ogranicza mi tutaj manewry garażowe, spowodował, że zakupiłem używkę. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Zapraszam. Sobie tutaj gumowy dywanik, żeby nam się to nie ślizgało. Odblokowujemy. O. Tak. Tak. Musimy to tu odblokować. O. No dobra. Idziemy wjechać. Dobra. Wjechaliśmy. Musimy teraz odblokować zabezpieczenia. To. Cyk. Teraz tu. No i teraz możemy manewrować motocykl. Nie jest to takie proste przy tym kolosie, ale do tyłu. Musimy tu trochę nabrać wprawy. Jak widzicie, nie jest to za pierwszym razem takie proste, jakby się wydawało. No ale tutaj proszę.
Mamy motocykl przy samej ścianie. Nigdy byśmy tak nie wjechali. Możemy wjechać teraz drugim. Super sprawa. Gorąco polecam. Świetna rzecz. Motocykl pięknie dostawiony do samej ściany. No nigdy byśmy tak nie podjechali, bo musielibyśmy go pod kątem stawiać. Natomiast tutaj na wózeczku wjeżdżamy. Drugi sobie stoi. Mamy tutaj pięknie przy samej ścianie ustawione, co nam tutaj zrobiło masę miejsca. Tutaj stoi drugi przejście. Dzięki za uwagę. Polecam serdecznie, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć.